Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcineczku na moim kanale. Zostaw lajka, zostaw suba standardowo. No i co? Lecimy z fastem. Zanim rozpoczniemy, szybka informacja, bo teraz nie było filmu 5 dni i doszedłem do wniosku, że no YouTube stoi, bo stoi, nic się nie rozwija przez ostatnie tam, nie wiem, już półtora roku mija. Stoimy dalej w miejscu. Jakiegoś przełomu nie ma i stwierdziłem, że już nie będę nagrywał średnio co 2 dni, tylko wrzucę dwa filmy w tygodniu. I wolę puszować Twitcha, streamować sobie co 2 dni, średnio będzie stream. Tam będę uprawiał to samo, co jest na filmach, więc po prostu zostawcie follow po prostu na Twitchu i będziecie widzieć dalej content, lecz na żywo, a nie w filmikach. Tyle. Streamy są przeważnie między 20 a 21. Trwają dopóki mi się chce grać. Więc zapewne o tej godzinie większość z Was też jest przed telefonem, przed kompem, więc tam się możemy spotkać, pograć, bo nie ma sensu ładować cały czas czegoś do jednej studni, gdzie z tej studni później już nic nie wyciągniesz. A YouTube jest tak naprawdę martwy, nic się na nim nie dzieje. Także lecimy z odcineczkiem z Fasta. Co nie zmienia, nie mówię, że przestanę nagrywać, bo po prostu będzie mniej filmów, będzie 2 w tygodniu może, no i tyle. Dobra, lecimy, robimy exchange. Tylko tak, za dyszkę, to za dwie dyszki też, później za dyszkę znowu i to też, to sobie zostawimy. Wymieniło się? Update. Dobra, gitara. To możemy coś zagrać. Uderzymy sobie takimi rzeczami. A za 13 może. Pierwszy wjazd. Pula nie jest duża, tak. O kurwa. Pula nie jest duża, także może akurat. No dobra. Dobra, 55 do wyciągnięcia. Let's see. Pierwszy wjazd. Pierwszy wjazd i Coco Jumbo wygrywa, czyli high ticket nie było, był 44. No okej, dobrze wiedzieć. W sumie mogłem popatrzeć, jakie były ostatnie tickety. 14, 55, 97. A i tak bym pewnie celował na jakiegoś wysokiego ticketa, także bez różnicy nam to.
Właśnie, może jakiś faścik jest zwykły do rozegrania. Nie, nie ma nikogo. Tu ogółem teraz staweczki jakby wzrosły. Już to zauważyłem ostatnio, jak tu grałem. Zdarza się, że są niskie stawki, ale ogółem teraz tak często się spotyka, że można takie 10 do nawet 20 czasami, nazwijmy to dolarów wyciągnąć. Także fajnie, że coś się rozbrykało. Dobra, może my spróbujemy coś na spokojnie teraz ukąsić. A dobra, za 11 wejdziemy jako pierwsi. Może akurat. Może akurat coś to nam da. Ja może muszę F5 dać. Nie, dobra, jesteśmy pierwsi. Widocznie nikt nie gra. Spróbujemy jedną rzecz sobie zrobić. Sprzedam to. Dobra, mamy 1,40. Pójdziemy na high-low. Gdzie tu się wpisuje? No jeden ten. I spróbujemy tak, co tu mamy? Tu jest na 3. Król lub as. Na razy 6 i 0,40 na Jokera. No i co? Dama. Aj, razy 3 by siadło. Dobra, never mind. Przechodzimy dalej. Teraz to my mamy bardzo niski tikecik. W sumie wszystkie najniższe tikety są nasze. Więc no, oby dało, oby dało. W sumie zostało nam jeszcze tylko dwa podejścia. Więc prosimy, wszyscy zebrani proszą teraz w tym momencie, aby nam dało. Ok, ten jeszcze dobił dyszka, 20%. O, jeszcze dobił czymś. No dobra, 13%. Niski ticket. Believe. Hashtag believe. No i z tego hashtag believe wyszedł the end. Nie, rekin. Rekin był. 56. Znowu middle ticket. Drugi raz pod rząd? Nie no, tak nie może być, ludzie. Skandal. Ile tego zostało? Możemy zrobić sobie tak. Jedno za 15 wejście, drugie zrobimy sobie za 14. Poczekamy po prostu, aż ktoś wbije. Tylko nie rozumiem, dlaczego nikt nie gra na tej stronie w tym momencie. Dobelek. Na dobelku nie będziemy grać. Towery też nie. Kurwa, się wystraszyłem. Dobra, spróbujemy tak. Nie, na odwrót, to zostaje. To bierzemy. I to. Dobra, pyk, teraz my. Chuj. Wchodzimy na drugiego teraz. Przed chwilą wygrał rekin, teraz my. Coś nam też musi wreszcie oddać. Pasowałoby jednego becika dać dla widza, żeby widz był szczęśliwy.
I żebym ja był też szczęśliwy w sumie. Troszkę. No, 51 końców. O, stóweczka już. No, bardzo prosimy o niski tikecik. Zobaczymy, Rekit ma 13, czyli mamy od 13% do 30%. Zapewne jeszcze zaraz ktoś dobije. Okej, no to już się mogę szykować gdzieś na jakiś kurwa 20 ticket, 15. Bo wreszcie jakaś dobra pula się robi. Coś się zaczyna dziać. Tylko nie zawidź teraz nas. Nie daj kurwa high ticketa. Nie może być high. Te 13,5% mogą być szczęśliwe dla nas. No zakręć. O Jezu, już dobra. Kręci, kręci. Co wykręci? Oto pytanie. Nie. Bait jak chuj. Standard. High ticket teraz. No i 80. Ja nawet jakbym był jako ostatni, to bym tego nie wygrał. By musiał być przed nim. Przed Małpiszonem. Ale to nic, nie będę nawet czekał. Wbijam od razu. Bo jak ja to mówię, jak ma dać, to da, jak nie, to nie da. Proste i logiczne. Nie ma co się zastanawiać i płakać nad rozlanym mlekiem. Tak to bywa, tak to jest. Tylko niech ktoś wbije, żebyśmy nie musieli czekać teraz 3 godziny na coś specjalnego. Ładnie, okej, panie rekinku, lecimy z tematem. Dajesz, dajesz, nie przestajesz. Dobra. Dawaj to. Coś tu się zbugowało, halo, halo. No właśnie. No właśnie widzę, że suma jest większa niż było w puli. Okej, 8 dyszek. Not bad, not bad. Kurwa, daj 002. I niech tu będzie teraz, nie wiem, 150 puli. Dobra, w sumie nikt nie wbija, ale chuj. Ostatnie tikety poprosimy. 19%. Let's see. Co nam dasz? Nie da nam nic. Coco Jumbo wygrało i gówno się wylało. Nic, drogi widzu. Zachęcam jeszcze raz do wejścia na mojego Twitcha, zostawienie tam followa. Jutro jest wtoreczek, a wiecie co we wtorek jest, automaty. Więc jutro na Twitchu będzie stream. Zapraszam. Trzymajcie się i nara!